Ludziska, z tej strony Fabo dwa osiem cztery, a to kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj gramy w Fortnite'a, ale zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. I zostawcie jeszcze kod w sklepie natras dwa osiem cztery z kropką. Kropka na samym końcu jest bardzo ważna, bo kod nie zadziała. I jak widzicie, potwierdzam kod. I tak, yy, no weszły Star Warsy do gry. I no, doszedł taki karnet bojowy, można powiedzieć, ze Star Warsów i on kosztuje tysiąc y, fałdolców, więc my go dzisiaj kupujemy, więc tak, raz, dwa, trzy i mamy to. Dostaliśmy w ogóle już pięć gwiazdek nawet, skina strażnika z Coruscant y, i s, y, s, plecak sonda szpiegowska Sithów i złowieszczy Maul, bo ja już te zadania parę zrobiłem, więc tak, mamy tego skina, więc gramy. W ogóle fajnie on wygląda. Spoko. Jeszcze będę miał y, takiego zwykłego Maul, Dartha Maula i takiego klona. A i w ogóle jeszcze w karnecie zobaczcie, kogo mogę odblokować. Odblokujmy sobie ją szybko jeszcze. I zaraz będę mógł kończyć już karnet, jeszcze tylko dziesięć poziomów, więc no, no będzie już bardzo blisko, raczej zdążę to dziesięć wbić poziomów, bo sezon kończy się dziewiątego czerwca, a dopiero maj się zaczął, więc powinienem zdążyć. Yy, więc no, yy, odebraliśmy ją tak na szybko. Ale dobra, dzisiaj gramy Star Warsowymi skinami, jednym bynajmniej, no. Chyba że nam się uda go odblokować innego, tylko to muszę wygrać grę, ale i tak chyba nie będę, nie dostanę za wystarczająco punktów. Ej, spoko! Ej, fajnie on wygląda w grze. Bardzo fajnie. Lepiej niż te stare, co były. Ej, kozacko on wygląda. Ej, na serio. On jest przepiękny. To jest przepiękny skin po prostu. Ale w ogóle y, lećmy na siło szaleństwa, bo tam jest najbliżej wszędzie mie- mieczy, bo miecze pojawiają się tu przy Mega City, przy Siole Szaleństwa i przy obłupanej odkrywce, więc to jest najlepszy punkt, żeby lecieć na miecze. A i w ogóle jak coś, obłupana odkrywka jest cała w torach od grindu, więc ja będę ją nazywał zgrindowana odkrywka. Wszędzie są, no. Jak się podskoczy, to już się na tor- to już jest się na torach. Możemy nawet pójść tam zaraz, to wam pokażę.
Dobra. Ej, ale na serio spoko ten skin wygląda. Ten skin nazywa się Strażnik z Coruscant. Dobra. Yy, nie leci do tego tam jest, ale nie widzę. Dobra. O, co to jest? Coś złotego. Coś pewnie z anime, no. Dobra, ej, sprzęt do M P mi się przyda, bo mogę tym pójść po miecz. Jakiś spoko, fajny. Dobra. Yy, tutaj kara... Nie, nie mam złota. No, na, znaczy mam strasznie mało. Bo no... Ja mam ciągle słabe jakieś rozszerzenia. Mam ciągle do karabinów maszynowych, a jak ja biorę miecz świetlny, to ja nie biorę y, karabinu maszynowego, więc się nieźle, nieźle się trafiło. Maula miecz jest najlepszy, kiedy bierze się też y, tego y, karnister, bo wtedy kładzie się te karnistry i on wtedy nimi rzuca, więc to jest spoko. Dobra. Yy, głośno trochę było. Likwidacja z wyciszonej broni. Ej, to jest wyciszona broń? Co? Karabin... Aha! Karabin szturmowy Dewastator z tłumikiem. Dobra, rozumiem. Zielony miecz, nie. Zielony albo czerwony chyba. Jak przejmę punkt i nie będzie czerwonego, to, to idę po zielony no, najzwyczajniej. Ała. Albo może nie dożyję. <laughs> O nie, zabiłem go i to był mój cel w dodatku. Co jest? Niebieski jest strasznie blisko, ale niebieski jest... Niebieski jest słaby, bo on przyciąga, a chciałbym, który rzuca. Aha. Co to jest, katana? Nie. Uuu, dobra, lepszy pancerz. To lecimy, coś tu fajnego jest? No wezmę, rzucę to szybko. I D M R Kobra, to nie. To, to wyrzuca, albo nie, to wezmę. Yy, nie no, dobra. To jest słabe w sumie. To wezmę, mam dużo, dobra. Będę mógł sobie uleczyć tego. Yy, Kewa. Dobra, chodźmy tu. Dobra, straszny ten miecz. Tu on jest. W ogóle patrzcie, jaka jest fajna animacja, jak się do tego wchodzi.
Dobra. I jesteśmy Jedi. Poczekajcie, bo to jest epickie, bo jak weźmiecie, y, macie to ciągłe, to możecie sobie cały czas y, tego, jak macie s, y, klep, sok klepu chyba, y, to wtedy możecie tego cały czas podwójnie skakać, o. Jest zadanie chyba zdobądź ileś tam punktów. To było ciężkie, więc pojedźmy sobie, bo też jest zadanie, żeby jechać pojazdem. Ała, dobra, czekajcie, muszę siąść. siąść. Dlaczego powiedziałem ała? Nie wiem. Typ? Chyba typa widzę. No. Ej! Ten sam skin mnie zabił przedtem. Podobny. Yy, w innej rundzie, jak grałem. Dobra. Okej. Bo musiałem zdobyć się sto fałdolców, niestety. I dlatego wtedy go wziąłem. O, gdzie jest mój motorek? Nie, w, nie mówcie, że w wodzie. Nie. Gdzie wystrzeliłem motor? Dobra, nieważne. Idziemy na Mega City, bo muszę zdobyć kozacką pompę. I musimy to wygrać. Hop. Ała. Nie. Dobra. Gdzie jesteś? Dobra, jest. Udało się. O, klep, kleposkok. A to, aha, dobra. No się z zadaniem było takie zadanie pod wpływem klepu. I z tego mi się zapamiętała nazwa. O, pojazd. E, wyłączmy może lepiej radio. Doskoczyłem, co jest? To po ścianach jeszcze jeździ. Nie. Ej, ale co jest? Dlaczego auto jeździ po ścianach? O nie, peleryna mi wypada z samochodu, patrzcie. Z tyłu. Jak ja mam tyle aż metrów przejechać pojazdem w jednej grze? Gdzie jest ten boss? Tu gdzieś. Nie wjeżdżaj w niego!
Spróbujemy z- zdobyć samego bossa. Dobra, hop. Aha, dobra, oni idą za nim. A i to szkoda, w ogóle tam widziałem typa jakiegoś, no tu jest. Pomóżcie mi w razie czego. Dobra, on tam ca- cały czas jest, dlatego zrobimy tak. Atak. Dobra, atakować? Czy jeszcze nie? Dobra, weźmy to, bo już strefa idzie. I zróbmy atak. Dobra, jest. Jeszcze jeden. Boss został. Boss, chodź tu. Dobra, jest. Udało się. Weźmy sobie też karabinek i pompę. Ej, udało się. Dobrze. Myślałem, że się nie uda, tak szczerze. Wątpiłem. Zaraz wyspa się pojawi, muszę zdążyć na nią. Tam jest karabin chyba. Szybko. Dobra, jest. Hop. Kasa. Szybko. Yy, gdzie są soki siorby? Tu. Okej. Szybko. W ogóle mam cały mityczny ekwipunek. No nie, to jest gościu. Wsiadaj w samochód. Ojej, jadę i uciekam mu. Koło mi rozwali. W ogóle wiecie, że po driftowaniu yy, tym, to wtedy jest taki przyspieszenie. Dobra, ja może przyspieszenia nie będę używał, bo no widzicie, jak ja jeżdżę. Ej, tam są boty jakieś. Bot. Jeden. Widzę jednego bota. Ale nie będę do niego strzelał, bo skończy się to źle. O, apteczka. I do strefy. Trochę daleko, ale dam radę. No nie, no tym się skręci. Aha, super. Brutus!
Jest! Udało mi się. Ohohoho. Ej, Brutus wybuchł po tym. Co jest? To, ale to było ciężkie. Eee, no widzicie, ja mam tylko takie rozszerzenia, dobra. No, to wzmocnienie weźmy. Do strefy. Okej. I tu jest typ, typek. Hej, typek. No nie. Ładuj. Dobra, jest. Udało się. No nie, no jeden tylko klepos. Sok. Dobra. Yy, chodźmy do, do strefy. dziewięćdziesiąty drugi poziom już, co jest? Jaki skok! I skok. Co jest? Jak to dobrze mi wyszło. I skok. Nie. Wtopa. Dobra, w ogóle ktoś do mnie strzelał. Dobra, yy, musimy, dobra, musimy tu zdobyć i tego. Yy, I wziąć ten karabin maszynowy. Nie karabin maszynowy, tylko szturmowy, yy, impulsowy. Ej, jak nisko w ogóle będzie ta wyspa. Patrzcie. Ej, jak niziutko. Jak się by podskoczyło podwójnie, to się dotknie dół tego. Znaczy, no dół. Myślałem, że tu ktoś już jest. Ale na szczęście nie. Hop. I tam muszę wskoczyć. I zrobić tu daszek. I tu na dół. Oho, super. Ktoś do mnie strzela. Nie, anime. Chyba. Ale nie. Nie wiem, co to było. Myślałem, że ktoś do mnie strzela. To nie wiem. Coś się zbugowało może. To będzie tam na górze? No.
Dobra, yy, karabin podkręcony tym. Jeden sok sierp sobie użyję. O nie! Mój, to jest mój miecz. Nikomu go nie oddam. I podwójny skok. Widzicie, jak fajnie się z tego skacze? W ogóle to jest... Nie, to jest wyrwa. Myślałem, że to jest miecz kolejny. No, dziwne. O, w ogóle tam jest safe, ale tam jest taki słaby safe w sumie, nie. Nie wiem. Chodźmy gdzieś tu na środek mapy. Znaczy burzy. Najbezpieczniej będzie. Super, jestem celem. Nieźle. O, korona. Coś tam... Ktoś tam wyrzucił koronę, więc ma mało życia. Dobra, jest. Nie zauważyłem tego pancake'a. I to dosłownie pancake'a. Albo placek. Dobra. Jest! No bierz koronę i uciekaj. Miał sok siorba? Nie miał. O nie. Został mi jeden sok siorb. Najgorzej. Ale mam koronę. To jest dobrze. Tylko teraz się błyszczę, nie? Nie dość, że jestem niebieski, to jeszcze koronę mi widać. Schowajmy się w tym domku. Mam nadzieję, że nikt nie przyjdzie i nie pomyśli, a wysadzę sobie ten dom. Mam nadzieję, że tak nie będzie. Ale no dobra, zaryzykujmy. Ryzyk fizyk. I wejdźmy na górę. Jeszcze na górę wejdźmy, tu nie ma okien. Nie no, jest jedno. Upsi. Myślałem, że tylko to, da się tylko to rozwalić. Ej, jedenaście osób zostało, mało. Strasznie mało. Ale zobaczcie, jaka duża strefa. To jest piąta strefa dopiero. I burza zadaje dalej jeden obrażenia. Co jest? Myślałem, że to już siódma jest strefa. Albo szósta. Nie widać tam nikogo? Nie widać, ale strefa się już zmniejsza. Jestem celem, ale ten gościu do mnie w ogóle nie podchodzi. Zapomniałem o tym, że jestem celem, na serio. Najgorzej, bo on do tego domku może wejść, nie? Ej, ale tym skinem fajnie się gra, taki Battlefront. Yy, dobra. Schowajmy się w tym małym domku. Do tych małych domków na serio nikt nigdy, przenigdy nie wchodzi.
A szczególnie nie robi tak, oj, nie czeka. No nie, no mogę tam wejść. Aha, nie mogę tam wejść. Nie miecz. Aha, super. W miejscu, gdzie nie ma stre-, gdzie jest yy, burza tego. To jest strefa, no super. Coś się Fortnite zepsuł. Coś dziwnego się dzieje. O! Udało mi się przeżyć, super. Ten gościu zginął. Schowajmy się tu gdzieś na górze. W tym miejscu, o. I oglądajmy. Mam nadzieję, że, ża- że żaden snajper... O, chyba widziałem typa. Albo jak się budował. Nie. A nie, jest tam ktoś. Tam, o. Jest gdzieś. Dobra. Yy... Nikogo nie widzę tu, że jest. Ja bym się tu schował i zbudował sobie bazę taką. I udamy, że to jest zniszczone jakieś. Hop. No nie. Nie wiem, jakieś uderzenia od pistoletu czy coś. Tutaj, hop. Tutaj schody jeszcze. Dobra, no, no jest dobrze. <laughs> Powinniśmy przeżyć. W ogóle tu jest dalej boss. Nie, boss zginął. To jest chyba jego... Uja, coś tu jest. O, nie zauważył mnie w tym boksie. Uff. No nie. Dobra, na razie się chowam tutaj. Oho, super. Mam nadzieję, że tu tego typa już nie ma. Bo muszę wygrać. Szybko. Najgorsze, najgorsze jest to, że ten miecz jest strasznie głośny. Pewnie snajper jakiś gdzieś jest. Ej, pamiętam jak w tym domku się kiedyś walczyłem z takim spoceńcem na odcinku. O nie, ktoś do mnie strzelał, to właśnie mi chodziło. Skąd? Aha. Dobra. Dobrze. Dobry jestem, widzicie?
Ale no jak ja mam tam wejść do tej strefy? Ta strefa cała jest, jest już w bu- jest, jest już w burzy. Ej, ja idę z burzą. Zaraz jeden gościu zostanie tylko. O, oni się tam chyba strzelają. Albo jeden strzelił raz. Nie wiem, ale schowam się w tym krzaczku. Nie wiem, co to było. Tam coś jest, ale to jest chyba ten tytan. O, strzelałem się tam, biją. Gdzie dwóch się bije, ten trzeci korzysta. Jest! Wygrałem! Wygrałem z koroną! Dobrze. Dobrze. Wygrałem. Muzyczka nam tu. Dobra, wyjdźmy do lobby. To było bardzo dobre. Dobra runda, bezpiecznie grałem, no. Chowałem się ciągle, ale no dobrze, nikt mnie nie znalazł. Przy pomocy przycisku pingu możesz zaczynać misję, chyba. O! Poziom zdobyłem. Dobra, yy, no nie, no nie mogę. Muszę jeszcze pięćset zdobyć, żeby dostać tego skina, ale nie ma już tych zadań. Patrzcie. Yy, będą za trzy dni yy, te zadania. Dobra, yy, ale to by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jak widzicie, ten skin przynosi strasznie szczęście. No i co? Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. Pa, pa ludziska.